Trzy złote miało być, a nie cztery.
zero czternaście
Bo ona przyfilowała.
A jest hipochondryk, którego boli wszystko i chodzi. I, i, i pomaga mu. I pomaga mu. To tak samo jakbyś
Nie wygłupię się to. A co? Jaki plan, panie?
A to nie mogę powiedzieć?
Jest organizacyjna.
Bardzo, czy można zagęścić ruchy? Jakoś tak lekko bliżej coś?
Pierwsza rzecz, sędzią głównym jest Tomek Jankowski, sędzią wagowym Piotr Janaszczyk. Łowimy do godziny pierwszej. O pierwszej koniec łowienia. Nie ma, że jeszcze ktoś łowi czy coś tam, że tego.
Waga.
Waga jest do godziny trzynastej trzydzieści.
Pół godziny. Trzydzieści.
Koniec wagi trzynasta trzydzieści punktualnie. Tam są te, tak jak w tamtym roku, tam są takie stoły i ławki i tak dalej. Tam będzie zakończenie.
Dokładnie tam się spotykamy.
Czyli tam się spotykamy na koniec. Po prostu teren, teren jest łowienia, rzeka Warta, wiadomo, i starorzecza, które są dostępne na lewym brzegu, czyli tu, gdzie stoimy.
Po tej stronie.
Tamte starorzecza są wszystkie prywatne i nie dopuszczamy ich, nie? W razie czego, żeby po prostu te... Może być e, <clears throat> kontrola czy coś, każdy, żeby miał dokumenty przy sobie i tak dalej, także tutaj wiadoma sprawa, nie?
A musimy tu na zawodach wypisywać te karty połowu?
E, Karty połowu, jeszcze jedna sprawa. To, co dałem, to jest... E, Nie, nie, tu kart połowu nie ma.
Rejestry połowu,
Na zawodach nie ma.
Rejestrów nie.
rejestry połowu tutaj nas nie obowiązują.
I,
Tak?
W ogóle na zawodach nie obowiązują.
i, inna sprawa jeszcze, jeśli chodzi o karty startowe. Panowie, karty startowe wszystkie do mnie wracają, czy ktoś złowił rybę, czy nie złowił. Bo ja sobie odhaczam, czy ktoś wrócił mi z ryb.
I od razu... Dokładnie, dokładnie.
To jest bardzo ważna sprawa.
To jest bardzo ważne. Jeżeli nie ma karty startowej, czyli człowiek nie wrócił, mogło mu się coś stać. Tak?
Każdy przychodzi do mnie, złowił rybę czy nie, oddaje kartę startową i tego. Oczywiście podpisujemy ryby, tak jak tam piszę, na tej karcie jest taka, taka tam notatka, jak, jak to robimy. Zresztą co roku większość ludzi tutaj już brała udział, to wie. Podpisuje wędkarz z innego, o innym nazwisku, żeby nie było tutaj kumoterstwa i tak dalej, nie?
Jeżeli chodzi o wymiary,
Wymiary tutaj, ryby i tak dalej, sędzia główny wiadomo, nie?
to znowu, jak nie wiadomo. <laughs> Dobrze.
Komplet to jest dwa szczupaki. Komplety mieszane są dopuszczone.
To wiadomo, ale no...
Czyli, czyli na przykład, jak ktoś złapie trzy jazie i dwa klenie, serdecznie zapraszam od razu zgłosić to, tak?
Mhm.
dziesięć okoni komplet, dwa szczupaki komplet.
Tylko wymiar tych okoni, panie kolego.
osiemnaście centymetrów okoń. Wzdręga będzie ważona, ale nie będzie liczona do kompletu. piętnaście centymetrów,
Oczywiście, panie sędzio, zgadzam się z panem w stu procentach.
jak mówi regulamin na wymiarze ochronnym, tak?
Oczywiście.
Jeszcze jakieś zapytania?
Szczupak pięćdziesiąt oczywiście.
Nie mam żadnych.
Szczupak pięćdziesiąt, o sandaczu nie wspominam, bo na razie do pierwszego czerwca nie ma o nim mowy.
Kleni Jaś dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć.
Wiadoma sprawa.
Boleń czterdzieści.
Co jest?
Nie inaczej.
Dwie sztuki.
Dwie sztuki.
Może być boleń i szczupak, też jest komplet.
Boleń, szczupak, mówię, komplety mieszane są dopuszczone.
Oczywiście podpisujemy i liczy się godzina wpisu przez kolegę wędkarza o innym nazwisku.
Razem dziesięć ryb, więcej nie.
dziesięć ryb jest komplet, maksymalny.
Plus wzdręga do wagi, bo to jest ten, ten lapsus. Jak ktoś złapie na przykład okoń, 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 osiem okoni, dwie wzdręgi, potem jeszcze dwa okonie, daje komplet, ale ma liczone również te wzdręgi, bo je złapał wcześniej, tak? Żebyśmy się nie mylili.
Za każdym razem przy wpisie okonia piszemy od razu godzinę.
Godzinę, godzinę.
Bo może ktoś złowić dwa okonie czy trzy, a później dwa szczupaki, czyli liczy się te dwa szczupaki jako już komplet, ale trzy plus trzy, trzy
Dokładnie. Będzie miał komplet plus waga.
Panowie sędziowie, bądźmy realistami.
okonie. No może się coś zdarzyć, no.
Dobrze, czy są jakieś pytania, koledzy wędkarze?
Będą cztery okonki, to wszystko. No.
Przepraszam, czy są jakieś pytania?
Już nie. Kiedy wybiorą? Już nie.
Błąd! Błąd, są pytania. To ja może przypomnę, jak się zachowywać nad rzeką, bo jeżeli ktoś się skąpi, to będzie bardzo nieprzyjemnie. Panowie,
Trzeba chodzić z kapoku.
delikatnie i ostrożnie, żeby woda nie zabrała.
A gdzie jest suszarnia?
Samochód będzie do dyspozycji. Kierowca będzie tutaj cały czas, także.
Już, panie sędzio, już, bo ja już nie mogę wytrzymać.
W takim razie, panowie, życie stygnie, start.
Start!
Tam jakiś większy konarek niech przyniesie.
Właśnie, każdy, jeszcze jedno, każdy, który wraca tutaj, ze sobą przynosi kawałek drewienka.
Suchy.
Suchy, bo będzie potrzebny na ognisko, tak?
I oczywiście jeszcze jedno, walczymy o dzisiaj o statuetkę e, szczupaka. Nie ma pucharów, ale jest statuetka ładna z, z, z napisem i są nagrody, tak jak zawsze talony w sklepie Michała. Sponsorami dzisiaj są Jurek i Łukasz Adamiakowie. Kiełbaska jest jak gdyby przez nich fundowana, będzie piwo, będzie wszystko tak zwykle, nie? Na koniec zakończenie.
Na, ko- na koniec jeszcze to wszystko ładnie obtoczymy cudownym wieńcem.
Tak jest. Dziękuję. Łowimy rybki.
Dawaj. Kurwa jego mać. No szkoda, ja pierdolę.
Jednak są. Na gopło? No i to tu się
No, bo to, no, czyli trujące.
Jak ważysz? Przez waha pięć to jest dobre.
Bez tych, bez foliówek ważymy.
C trzy H pięć.
Dać ci miarkę, mówię, że mają trzy mają po dziewiętnaście.
Nie, nie, to Ludzie, no przecież to są tylko towarzyskie zawody i sobie wierzymy.
a jeden ponad dwadzieścia.
No to niech dokończą swoją kadencję, nie? Kurwa, przecież wybraliśmy ich.
Ale zobacz, jak skaczą z partii do partii. Weź tego kurwa Czarneckiego, weź, weź.
Tak.
Śmieci to gdzie wyrzucamy?
Przechodni z zeszłego roku, kolega, który wygrał, przekazuje koledze za pierwsze miejsce, kolega Tomek Jankowski. Gratulacje. Nagrodę oczywiście.
Jeszcze raz. Dziękuję bardzo.
I talony tu sto dwadzieścia złotych.
Czytaj wyniki.
Wynik tysiąc osiemset e, punktów.
Brawo. Brawo.
Drugie miejsce. Aha, najważniejsze. Dzisiejsza nagroda zamiast pucharu jest statuetka, szczupaczek taki.
Ale niewymiarowy.
Proszę. Taki jest trochę
Niewymiarowy, no niewymiarowy.
Taki jak Tomka Szczupak.
Ale to jest miniaturka.
Jak szczupaka wygląda.
Dobrze. W każdym razie jest pudełko, jest wszystko do tego, także super. Dobra. E, teraz drugie, dru, e, od drugiego miejsca do dziewiątego mamy już tylko nagrody w postaci talonów. E, jak zwykle u Michała tam i e, e, taka prośba, żeby realizować je, nie, nie trzymać tego za długo, tam w ciągu dwóch, trzech miesięcy maksymalnie. Drugie miejsce kolega Zbigniew Załężny.
Brawo! Brawo!
Prawie dobrze.
Ale to był przypadek, przypadek.
sto złotych.
Bardzo dobrze.
Trzecie miejsce. Trzecie miejsce.
Docenimy.
Kolega Barczak Marcin. tysiąc dziesięć.
Brawo.
Uwaga, ja mówię punkty, jakby ktoś tutaj była jakaś pomyłka czy coś, to od razu z miejsca protest, żeby nie było, że, że coś tam później się okazuje, że jest nie tak. Czwarte miejsce.
Wiem, wiem. Co?
Przybylski Jakub.
Brawo.
Gratulacje.
Ja widziałem, ja widziałem.
Po sześćdziesiąt będą trzy miejsca już jednakowe.
Popatrzcie, w tamtym roku wygrały trzy osoby.
Ile? Piąte miejsce.
Ty nie widzisz, a ty podejdź.
sześćdziesiąt złotych w talonach.
Piąte miejsce Nowicki Sławomir.
Brawo!
A ile punktów? E, przepraszam.
osiemset sześćdziesiąt.
E, Przybylski miał osiemset siedemdziesiąt.
No to nie.
Nowicki Sławomir, Sławomir piąte, osiemset sześćdziesiąt punktów. Zgadza się?
Już dziesięć gram miał mniej.
Szóste miejsce.
Pyszek, zostaw to.
Kolega Tupa Żukała.
Ale wiesz co, jakbyś dmuchnął, to lepiej, lepszy efekt.
Oj, coś tutaj jest źle.
Łuki!
osiemset, osiemset czterdzieści. Nie, dobrze. osiemset sześćdziesiąt było, teraz osiemset czterdzieści.
Dobra, wstaję.
Dobrze.
Lepiej nie jest.
Ja
A patrz, patrz.
Wyszło.
Idź, ale wiaterek już ładnie.
To były wszystkie trzy miejsca po sześćdziesiąt złotych, także jednakowo mniej więcej.
O. Tak, i...
E, siódme miejsce Kuś Łukasz, pięćset osiemdziesiąt.
O, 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 jest, jest, brawo, brawo!
O, ptaszku!
Tutaj tu już symbolicznie
Tak się ukrywamy, tak z chuja pęka, to...
po czterdzieści złotych trzy miejsca.
No!
Ósme miejsce e, kolega Janaszyk Piotr.
O!
pięćset czterdzieści.
Brawo, Peter!
No i dziewiąte miejsce ostatnie, ale też tyle samo jest w tych.
Przytrzymałem.
Lęczewski Grzesiu.
O!
Znany spławikowiec.
Cześć! A widzisz, widzisz, ja ci mówiłem, że coś w tobie drzemie.
To był
Coś w tobie
Może się
pufek,
drzemie.
wyłącznie na spinning przerzuci.
Krzysztof, ile było z rybami ludzi?
Coś w tobie drzemie.
Chociaż na spinning może.
Łącznie osób z, z rybami ile było?
Ile z rybami?
sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, dwadzieścia, dwudziestu było wędkarzy z rybami.
Połowę.
Więcej niż połowa to wielkie brawa.
Także bardzo ładne zawody, naprawdę.
Panowie, serdecznie, ale to serdecznie wam dziękuję.
A, a na pewno ci, co nie, nie, nie mieli ryby, na pewno jeszcze tam coś, a to komuś uciekło, a to coś tam się działo, także dzisiaj naprawdę był dobry dzień na wędkowanie. To co, ogólnie dziękuję. Jeszcze, jeszcze może tak,
Dokończymy konsumpcję.
ponieważ e, no nie wiem,
Coś tam, tak.
Jurek.
Jurek i Łukasz Adamiakowie, dziękujemy.
Proponuję, żeby ktoś przykład wziął.
No właśnie, ale jak widzicie sami, to jest naprawdę dużo roboty, także naprawdę dziękuję
Niech częściej sponsorują. Niech częściej sponsorują.
Ale idziemy dalej.
im, bo troszeczkę mnie wyręczyli, naprawdę.
Jesteście wielcy. Ludzie, jesteście wielcy.
Dziękuję. Dziękuję wam bardzo.
Ej, gdzie to chowasz? Rozdaj!
Nie ma.